Córki narcystycznych matek to temat, który mnie bardzo interesuje, gdyż w prowadzonych terapiach bardzo często pojawia się taki wątek znikania przy swojej matce. Takie poczucie, że jest się niewidzialną, niesłyszaną, że nie ma prawa nawet być córka widziana jako ona no, prawdziwa, indywidualna, oddzielona od matki. Bardzo długo czasu zajmuje dotarcie do takiej samowiedzy, że to jest w ogóle jakiś problem. Natomiast wcześniej doznawało się różnych specyficznych i takich trudnych do określenia emocji, na przykład przeżywanie jakiejś ciągłej powracającej pustki, która jakby tak jest na tyle niebezpieczna, groźna, przyzywająca, żeby coś z nią zrobić, że dochodzi do objadania się, używania alkoholu. Różne poczucie takich wewnętrznych paraliży, jakby pomieszania wewnętrznego, lęku, brak wspomnień z dzieciństwa, jakiś smutek, który ciągle wraca, poczucie beznadziejności, niby wszystko dobrze idzie, ale jest jakieś poczucie niepewności, poczucie, że się jest jakoś niewidzialną, że ludzie o nas nie pamiętają, że trzeba sobie przypominać, że o nas ktoś nie wie. To mogą być różne takie dziwne, jakby niektórzy mówią, że takie dziwne wrażenia, które trudno do czegoś przypiąć. Może też oczywiście pojawia się głód potwierdzania zewnętrznego. I też niby jest jakaś pozycja zawodowa, spokój w życiu, wszystko dobrze idzie, a tu jest takie poczucie, jakby właśnie ciągle czegoś było brak, jakiejś uwagi, tego, żeby ktoś był obok, mimo że jest rodzina, partner, dzieci, przyjaciele, praca, a tak jakby ciągle coś wołało. I takie ogólne poczucie, że coś jest nie tak, a nie wiemy co. Do tego dochodzi jeszcze osamotnienie wewnętrzne w tym czymś, tym dziwnym samopoczuciu. Trudno to jakoś nazwać, nigdy to nie było nazwane, więc jakoś nie wiadomo, do czego to odnieść. Jeszcze jakby trudniej jest, kiedy matka była na zewnątrz postrzegana jako taka właśnie obecna, opiekująca się, nawet też dbająca o dzieci przyjaciółek czy koleżanki, właśnie córki, a w domu stawała się osobą zupełnie obcą, zdystansowaną, nawet niszczącą wprost lub nie wprost. Tutaj już jest jakby takie spektrum dość szerokie. Także tutaj można by jeszcze tak powiedzieć, że rola matki, mimo że były ostatnio takie głosy, że przecież ojciec jest też ważny, oczywiście, że jest, natomiast musimy sobie uświadomić, że jednak 9 miesięcy w ciele matki, potem poród, ta bliska relacja zaraz po urodzeniu, obojętnie czy matka była zdolna do niej, czy nie, no ale jednak córka była na nią skazana, A potem matka jako wzorzec jednak kobiecości, takiej pierwotnej relacji, też z samą sobą, z tą kobiecą częścią, dziewczęcą, dziewczęcością w sobie. Wszystko to stwarza, że bardzo ma wielkie znaczenie, jaką osobowość ma matka. Matki narcystyczne nie są zdolne do bliskości, do empatii. Córka więc tego nie doświadczyła, nie doświadczyła ciepła, zrozumienia, wsparcia, uspokojenia, takiego potwierdzenia też i wzrokiem, i jakimś komentarzem, czy swoją obecnością, że jest się ważną, że ma się prawo do swoich własnych myśli, uczuć, wyborów. To wszystko było wprost lub nie wprost, w mniejszej lub większej skali ignorowane, atakowane, zaniedbywane, manipulowane. Ten brak potwierdzenia przez matkę, że jest się osobą znaczącą, nie tylko dlatego, że się tą matkę jakby odzwierciedla i role się odwracają i to córka staje się właściwie takim zwierciadłem dla matki, a nie odwrotnie, ale w efekcie córka się przekonuje, że jest pozbawiona znaczenia i że właściwie wszystkie wysiłki, które będzie ponosiła, czy zostanie pierwszym papieżem, czy nie wiem, jakimś super odkrywcą czegoś, że nawet jak będzie niezwykle niezwykła, to jedynie może to wzbudzić w matce zawiść, złość, a na pewno nie spowoduje to jej odzyskanie czy utworzenie miłosnej relacji, takiej właśnie jak ona powinna być. Dziecko, czyli córka, tutaj zaczyna myśleć, że to właśnie z nią jest coś nie tak, że świat jest wszystko okej, mama, tata, wszystko fajnie, natomiast z nią coś jest nie tak. I zaczyna się właśnie takie utrwalanie tego zamieszania wewnętrznego, takiego powikłania i pozamieniania właściwie ról, kto tu jest matką, kto jest dzieckiem. Córka bez przerwy stara się odkryć taki najwłaściwszy sposób, w jaki powinna reagować, aby spełnić wypowiedziane i niewypowiedziane, najczęściej też jakieś oczekiwania matki, aby dostać jej miłość, akceptację taką właśnie, o której przeczuwa, wie lub widzi też nie wiem, u innych dzieci, w książkach czy filmach, że takie coś istnieje, jest opisywane i jest to jak najbardziej należne dzieciom. Także wiele się tutaj zaczyna już w bardzo wczesnym wieku takich nauk, takich jakby bezsłownych nawet, powstaje bezsłowne przekonanie w córce, że ona taka, jaka jest naprawdę, to jest jakaś nie w porządku, co z nią jest nie tak. Tu jest coś takiego, co sprawia, że mama jej nie chce, więc trzeba to jakoś, nie wiem, zaprzeczyć, odciąć albo zamienić na coś, co byśmy nazwali takim, jakąś osobowością jak gdyby, czyli tak wytwarza się coś, kim nie jesteśmy, ale funkcjonujemy tak, jak gdybyśmy tacy byli i chcemy, aby otoczenie odpowiedziało na to tak, jak z założenia, powiedzmy, ta osobowość tam, powiedzmy, działa.
Czyli bycie w roli grzecznej dziewczynki, takiej bardzo odpowiedzialnej osoby, nie myślącej o sobie, skupionej na potrzebach innych, takiej całkowicie rozwijającej syndrom osoby dającej, w efekcie prowadzącej do wypalenia i do różnych psychosomatycznych chorób. To wszystko są potem cierpienia i choroby już, zakłócenia życia córki matki narcystycznej. Natomiast ważne jest może, żeby powiedzieć, czym jest narcyzm. Można znaleźć różne definicje w podręcznikach, w internecie. Większość osób przeczuwa też, że samo to określenie wiąże się z pewnymi cechami i pewnie nie będzie to nic nowego, to co powiem, ale przypomnę. Czyli matka z cechami narcystycznymi, przy czym te cechy można też na pewnym spektrum widzieć, nie wiem, od 1 do 100%, także każda osoba pewnie ma jakieś elementy narcystyczne, natomiast niektóre mają ich tak dużo, że już mówimy o zaburzeniach osobowości w tym zakresie. Czyli na pewno będzie to osoba o wyolbrzymionym poczuciu własnej wartości, taka, która też oczekuje ciągłego uznania tej wyższości, często niewspółmiernie do realnych swoich osiągnięć, ale oczekuje, że ma być podziwiana, ciągle wysłuchiwana, ciągle trzeba jej coś zawdzięczać. Może też być ciągle pochłonięta fantazjami o samej sobie, o swoich nieograniczonych mocach, powodzeniach, wybitnych talentach, urodzie. Może również swoją wyjątkowość i taką niepowtarzalność ciągle na tyle stawiać na pierwszym miejscu, że zaczyna się zachowywać po prostu gburowato i chamsko, traktując na przykład ludzi czy w restauracjach, w sklepach, no tak jakby ona była dzielną księżniczką, a tam ci ludzie jakby nie mieli żadnych praw. Czyli ciągle domaga się podziwu dla siebie, ciągle ona jest na pierwszym miejscu, więc jeśli córka też próbuje mieć jakieś osiągnięcia, to muszą to być osiągnięcia, które nie przekroczą pewnej granicy, gdzie matka może czuć się zagrożona, a czasami ona się czuje po prostu zagrożona każdym talentem córki, czy jakimś przejawem jej indywidualności, tego, że może być ciekawa w czymś, utalentowana, mieć jakieś swoje własne też ciekawe plany. Czyli zachowuje się taka osoba narcystyczna, jakby miała specjalne prawa, odbierając jednocześnie te prawa wszystkim innym, a córce oczywiście w pierwszej kolejności. I wynikające z tego już konsekwencje, że skoro jest taka wybitna, no to znaczy, że ma prawo do różnych rzeczy, tak? Czyli do używania innych, więc te relacje, które matka narcystyczna stwarza, są raczej manipulujące i używające innych, czyli ci, którzy są jej do czegoś przydatni, to są, a więc córka, dopóki jest jej przydatna, jest jej takim przedłużeniem, takim zwierciadłem, w którym się matka przegląda, to jest dobrze. Jeśli córka wykaże jakiekolwiek własne w miarę rozwoju cechy, przymioty, talenty, ścieżki życiowe, może być i ośmieszana, i niszczona, i manipulowana, oczywiście straszona zerwaniem relacji.
Narcystyczna matka pozbawiona jest zdolności do empatii, czyli do rozpoznawania uczuć, reagowania na uczucia zarówno swoje, jak i innych. Może to się przejawiać w prosty sposób. Przestaje słuchać, jak córka zaczyna mówić o swoich emocjach, zmienia temat, złości się, co wcześniej uczy dziecko, że takie tematy to nie jest nic dobrego, jeśli nie chce stracić mamy. Zazdrość i zawiść to byłyby też takie cechy, które te osoby, takie matki jakby cechuje. Ta zazdrość, zawiść dotyczy wszystkiego, co by mogło zagrażać niezwykłości pozycji tejże osoby. I to właściwie może być już wszystko. Wszystko, co nie jest nią, co nie wychodzi z jej głowy, z jej myśli, z jej potrzeb, jest zagrażające. W tym wszystkim widzimy taką pozę arogancji i wyższości. No trudno po tej charakterystyce, jaką przedstawiłam, sobie inną osobę wyobrazić. Aczkolwiek może też być takie udawanie na zewnątrz jakiejś właśnie troski, tego, że się jest taką osobą dobrą. To może być taki narcyzm, taki jakby dobry, prawda, gdzie dla innych się wiele rzeczy robi, te osoby są zachwycone, a córka obserwuje, że w domu mama taka nie jest, że wręcz przeciwnie, nie daje, żąda, no i spełnia te wszystkie cechy, o którym tu mówiłyśmy. Czyli podsumowując, jest to osoba niezdolna do relacji miłości, do relacji empatycznej i nie można tego oczywiście nazwać, ponieważ dziecko od dzieciństwa, córka no, jakby uczy się nie myśleć samodzielnie, bo jest to nieosiągalne przy takiej matce. Dopiero z czasem dochodzi do głosu jakaś dolegliwość, czy przyglądanie jakimś innym relacjom albo własnych związkach coś nie idzie i zaczynamy się interesować, co tu właściwie jest na rzeczy. W efekcie tej charakterystyki, jak sobie wyobrazimy taką mamę, można sobie to dalej już dopowiedzieć, no, że nie jest możliwe zbudowanie zdrowej, normalnej relacji matka-córka. Córka rośnie w poczuciu nieokreślonej, niewytłumaczalnej i nienazywanej, bo to jest tutaj najgorsze, wewnętrznej pustki. Ta pustka jest potem różnie nazywana, tam się pojawią jakieś objawy, może tam jakieś lęki się dołączą, ale generalnie jest wielka pustka po tej relacji i wielka tęsknota za nią, która też jest początkowo nieuświadamiana. Czyli wiele tutaj rzeczy jest w emocjach córki niepomyślanych, nienazwanych. One też jakby nie zaistniały w jej osobowości. Dopiero potem już, kiedy to cierpienie staje się takie no, bardzo nasilone, albo miało się szczęście trafić na psychoterapię, albo na jakichś mądrych znajomych, przyjaciół, partnerów, istnieje szansa, żeby zacząć zauważyć, że coś tu jest nie tak i to nie u córki, prawda, tylko to jest jakaś szersza sprawa o szerszym spektrum. Jest oczywiście nadzieja, to znaczy można z tego wyjść, można to zauważyć, nazwać, dać sobie taką zdrową akceptację i miłość do samej siebie i Można się zająć swoją emocjonalną pustką, ale najpierw trzeba to nazwać, czy musimy najpierw dowiedzieć się, że coś takiego jest możliwe, że istnieje coś takiego jak matka, która nie kocha, a nie lubi albo nawet nienawidzi swojego dziecka i je wykorzystuje emocjonalnie, używa. I że tak, jest to możliwe, jest to częste, przynajmniej ja często słucham też takich historii, znam takie historie i że można coś z tym zrobić.